Cześć, jestem Kocia Perełka i witam w kolejnym odcinku z gry Nowe Szaty Króla. W poprzednim odcinku poraliśmy się z pająkami, jaguarami, wiewiórkami i niepłacącymi podatków rybami. No a dzisiaj będziemy spływać rzeką.
Oh, shucks! Not another llama tied to a log!
And I thought I was unique.
We had one pass by here last week. He told me that he steered by pressing the direction button left and right.
What's a direction button?
Press down to make you slow down, and press up to go faster. Keep away from the animals except the red monkey. Their bananas will boost your health.
Mmm, bananas.
Ah, that's such an obvious plot device.
Dobrze pamiętacie, to w pierwszym odcinku dziadek wspominał o bananach w rzece. No i jak widać, faktycznie tutaj w rzece będą banany rzucone nam przez przyjazne czerwone małpki. No a tutaj trzeba uważać na te pływające kawały drewna. Są bardzo zdradliwe. Mógłby ktoś usprzątnąć tą rzekę. O, a to żółw jakiś. Lepiej uważać na te żółwie, które wydają dziwne dźwięki. To bardzo zdradzieckie stworzenia. O, jest małpka pierwsza.
Slow down there, Speedy. We want to see next level too, you know.
No tak, i rzuciła nie tam, gdzie płynęłam. No ale na razie nie potrzebuję. O, nietoperki. O, następna małpka.
Ah.
No to żeśmy spadli. Jeszcze się żadnych głazów nie było na dole, żeby się rozbić. Dobra, tego bananka też nie potrzebuję.
Have you tried pulling back yet?
Ać, jednak potrzebuję. No ale się nie da już wrócić. O rany, pająk. Przestraszył mnie. Zapomniałam, że tam pająk się pojawia. Jeszcze z lasu tutaj przylazł. Za nami.
Yum, yum.
Niam, niam. Trzeba wymijać. No. Jeszcze więcej żółwi, jeszcze. Jeszcze po dwa. Więcej was matka nie miała?
Tasty.
No. Straszne te żółwie jeszcze takie te dźwięki wydają dziwaczne. No, wyminęłam. Ładnie, zgrabnie. Jeszcze krokodyli nam brakowało.
<laughs> Crocodile Oh yeah.
Okej, tutaj chyba, jeśli dobrze pamiętam. O właśnie, trzeba ostrożnie, powoli, bo to jest łąpi. No.
Oh, it's my Wompy.
Udało się. O, jakaś jaszczurka na górze. Fajna. A tutaj mniej fajne krokodyle.
That's better.
No, tak, jeszcze brakowało mi do szczęścia żółtych pająków. Też to są ładniejsze od tych z lasu.
<laughs> Crocodile.
Trzeba szybko manewrować. W ogóle te skały przypominają mi takie czaszki, co tylko oczy wystają z wody. O, bananek.
Ah, that's better.
Tym razem się przydał.
Yum, yum.
Okej, uda się bez przeszkód wyminąć krokodyle, czy któryś dziabnie? No, dziabnął. Ale tutaj jest od razu bananek.
Tasty.
Jeszcze małpka nam jakiś rzuci.
Yum, yum.
Co prawda niepotrzebna, ale rzuciła. A tak, rzucaj tam, gdzie mnie nie ma, małpo. O. I pierwszy poziom zakończony. Jednej monetki mi zabrakło, no naprawdę. Ech, coś wątpię, żeby mi się tutaj udało w tych poziomach zebrać wszystkie.
Tap jump again and again to escape from a whirlpool.
I thought this was the easy level.
Kinda short for a llama, aren't you?
A tutaj teraz będą wiry. Jak się w taki wpadnie,
I feel sick.
to się rozchorują. Po takim kręceniu. O, wiewióreczka nasza. I łąpi.
Oh, it's my Wompy.
Tak na starcie. Tutaj w ogóle są czarne małpy, które rzucają. A, zagapiłam się i źle klikałam.
I feel sick.
Te małpy rzucają kokosami. Więc trzeba na nie uważać.
Slow down, Ed Speedy. We want to see next level too, you know.
A tam czerwona dla odmiany małpka. Ale nie potrzebuję banana, jeszcze nie oberwałam żadnym kokosem.
Yum, yum.
No nie mają nic lepszego do roboty te małpy, tylko by rzucały kokosami.
Tasty.
Nie lubię kokosów, nie rzucać nimi we mnie. Za bananami też nie przepadam, ale są już lepsze od kokosów.
Ah, have you tried pulling back yet?
Yahoo!
Spadaj, krokodylu. Ać. Chciałam tą monetkę złapać, ale pająk mi przeszkodził, no. Takie czerwone oświetlenie. Ale ten wodospad taki jaskiniowy jest fajny, ładny. Sio, pająk. Nie przytulisz mnie. Ajdź, utknąłem. Dobra. Na szczęście udało się ominąć krokodyla. Czy ta małpa właśnie sobie rozbiła kokos o głowę? No, inteligentna.
Ah, that's better.
Na szczęście druga poratowała banankiem. A już myślałam, że bez pająków będzie ta jaskinia. Ta jaskinia, czy raczej ten tunel?
<laughs> Crocodile. Oh, yeah.
No i nie zdążyłam. Staranowałam krokodyla.
Slow down there, Speedy. We want to see next level.
No, a rany. Źle popłynęłam, tam bananki małpa dała.
Well done! You've made it this far.
This scene was much shorter in the film.
Beyond the next waterfall are the alligator hunting grounds.
Ooh, goody. Can we buy camera film there? I'm all out.
We'll get some snapshots. <laughs>
If they surround you, press the action button to spit at them. If you're lucky, you'll scare them away.
Do we look like we feel lucky?
Here's my emergency supply of grapes to help you. Go for it!
No, chyba wspomniał, że ta scena była krótsza w filmie. No, w filmie to tylko przez chwilę byli w wodzie, a tutaj to trochę długo muszą się męczyć.
Crocodile.
No, trzeba będzie teraz strzelać w krokodyle. Karmić je winogronami. A jak wszyscy wiedzą, krokodyle są mięsożerne, więc winogron nie lubią. Dlatego z takim zniesmaczeniem uciekają. Jak w pysk oberwą. Ale żeś blisko się pojawił, spadaj. No, jeszcze któryś? No dajcie już sobie spokój, krokodyle.
I kolejny blisko? No, nareszcie. Mają dość jedzenia winogron. No dobra, to teraz zbierzmy monetki. Już na 100% nie będę miała wszystkich, no ale jak jest możliwość zebrania, to zbierzmy. To jest prawda, czy żadnych nie ma przy wodospadzie, ale chyba nie ma. Nie ma, okej. Teraz do tej jaskinki. Kiedyś jako dziecko myślałam, że da się do tych jaskinek wpłynąć i usilnie próbowałam, ale się nie dawało.
Yeah!
Ha ha! Are we having fun yet? Want a race? Or are you too tied up? <laughs>
You'll go far, kid.
If you can beat me to the next waterfall, the barrier will be open and you can carry on to the next section.
We've escaped giant spiders, wild jaguars, killer turtles, and logs. Now we have to race a kid in a yellow blow-up llama? What?
Let's go!
Teraz się będziemy ścigać. Niestety w tym etapie gra mi płynnie nie chodzi i domyślam się, że to jest wina płyty, że jest zarysowana w tym miejscu, bo zawsze tutaj są takie problemy, więc z góry przepraszam za bardzo niepłynny obraz. No ale mimo to trzeba spróbować wygrać ten wyścig. Dzieciak ciągle nas blokuje. No, prawie, prawie, no, ale nas zepchnął. O, dobrze, łąpi. Ogólnie w tym wyścigu dobrą taktyką jest, jak są te takie dwa tunele, wpłynąć do przeciwnego niż dzieciak. Jak on właśnie teraz na lewo, to lepiej na prawo. Bo tutaj jest ten taki nurt, co przyspiesza. Dzieciak zawsze wybiera ten bez nurtu. Korytarz. Jaszczurki, ptaki nam kibicują.
Jeszcze jesteśmy na prowadzeniu już. O, jakiś śmieszny ptasiek. Ten ptak będzie w następnych poziomach jeszcze się pojawił. O, i teraz trzeba tutaj na lewo, bo właśnie też... O, małpka.
Tasty.
Też nas trochę przyspieszy. Już się chyba do końca zbliżamy. Owszem, jest już meta. No, to dzieciaku przegrałeś.
Airhead.
I otworzyli nam przejście. No. Też nie uzbieraliśmy wszystkich monet. Niestety.
Having problems over there?
Who's the fox?
It's Yzma again, and she looks mad.
She has that down to a fine art.
It's time to do away with the both of you. My potions should take care of you, useless slugs.
Uh-oh.
It's okay. I have demon llama spit.
O, rekinek. Piękny. Mój ulubiony z tych dmuchanych zwierzaków, którymi strzela Yzma. O, kolejny rekinek. O, już otworzyli sekret.
No can do.
Świnka. Zawsze przy śwince coś dziwnego Yzma mówi. Ale zmyłka, tam nic nie. Jaką minę ma ta żaba? Jakaś Grumpy Frog. O, i kolejny rekinek. O, jeszcze jeden. W ogóle zobaczcie, że na tych skałach po bokach są twarze Yzmy.
Kronk! I need some help here.
Ooh, sure glad that's over.
She'll be back. I've seen it in the script.
Nie spoileruj, Kuzco.
Oh,
Co to za spoiler, że widziałeś w scenariuszu, że wróci Yzma? Nieładnie tak spoilerować. Dobra, zbierzmy monetki. Chociaż tutaj pewnie też nie uda mi się wszystkich zebrać, bo o, zaraz się zobaczy.
Anyone got glass water?
O, tutaj jeszcze ani razu nie zebrałam wszystkich, zawsze. O właśnie, to mnie tak przyspiesza, że przynajmniej jedną albo dwie pomijam. No i znowu jednej mi zabrakło, no. O, właśnie tamtej, co przed chwilą pominęłam. No, ale zakończyliśmy rzekę. W następnym odcinku już wyjdziemy na brzeg i będziemy przemierzać dżunglę w dzień. O wiele bardziej niebezpieczną niż tamtą. Chociaż mogłoby się wydawać, że miejsce, gdzie są olbrzymie pająki, jest najniebezpieczniejszym, jakie może być, ale tutaj będzie jeszcze bardziej niebezpiecznie. Jako dziecko się strasznie męczyłam z tymi poziomami, no ale to zobaczycie już w następnym odcinku. Ja mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Zachęcam też do zajrzenia na inne moje strony. Linki znajdziecie w opisie. No, to pa!